Edyta, jedna z kursantek zapytała, albo z widzek, czy będzie kurs akwareli?
Kurczę, bardzo mnie korci. Akwarele zawsze będą w moim sercu i farbki, i akrylowe, i akwarelowe, bo to jest metoda, od której ja zaczynałam.
Dlaczego? Tak?
Ja już jestem trochę dinozaurem paznokciowym i kiedyś nie było żeli paint, tak.
Dinozaurem? <laughs> Ja się boję trochę.
15 lat temu malowało się raczej farbkami, ewentualnie się coś zatapiało w paznokciach, ale zaczynałam właśnie od farbek, czy akrylowych, czy akwarelowych. Technika jest bardzo podobna.
A co to w ogóle jest ta akwarela, bo może ktoś nie wie jeszcze.
Akwarela według słownika,
O, ja mam tak, że od francuskiego pochodzi jako aquarel.
czyli wodnisty. Bardzo właśnie o to chodzi. To jest coś, co farbę, może nie coś, co farbę rozrzedzamy w wodzie, co by totalnie nie przeszło z jakimkolwiek paint żelem. To jest totalnie inna technika. Niby można bardzo podobne zrobić wzory, ale tutaj totalnie inaczej pracujemy. Przy żelach pracujemy na albo utwardzonym kolorze, albo na topie i utwardzamy każdą warstwę. A tu przy akwarelach musimy pracować na zupełnie innym podłożu, bo podłoże musi być chropowate. W akwarelach chodzi o to, że on ten pigment z wodą wsiąka, no zmatowionej, ale nie jakiejś takiej mocno chropowatej.
To jak się maluje na chropowatym powierzchni?
On wsiąka, woda wysycha, a pigment zostaje.
Taka zamiana, taka sytuacja, tak?
Tutaj ładnie można cieniować. Po zrobieniu takiej kropli, odsączeniu ze środka nadmiaru wody zostaje taki ładny kontur mocniejszy. No to, no po prostu no cudowne te zdobienia są. Bardzo mi się podobają i przyjemnie się je maluje.
Takie profesjonalne określenie to jest tak, akwarela, czyli aquarel, po łacińsku agua, określenie techniki malarskiej oraz nazwa obrazów nią wykonywanych. Technika ta polega na malowaniu wodną zawiesiną pigmentów na chłonnym podobraziu.
To już by nie przeszło coś, co by przeszło przy paint żelu. Przy paint żelu możesz malować bezpośrednio na utwardzonym topie albo utwardzonym kolorze gładkim. On się tak, jest lepki, paint żel, i tak jakby się przyssa.
Tak go można miziać.
Tak, no akwarelka spłynie, więc trzeba przygotować ten paznokieć odpowiednio, czyli zbaferować.
Malowałem. No dobra, teraz powiedz mi tak. Co jest lepiej dla początkujących? Czego się nauczyć lepiej? Akwareli czy żeli?
Ze zdobień?
No tak.
Ojejku, to jest takie pytanie, że no, na pewno o wiele, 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 wiele taniej wyjdą farbki.
Farbki, tak?
Farbki.
A to dobra, to jaki jest koszt i jakie mamy zestawy w ogóle akwarelowych farbek?
Mamy tutaj Mistero Milano i farbki. Taki słoiczek w jakiej cenie jest. Wystarczy tak naprawdę kupić podstawowe kolory, bo resztę można już sobie domieszać. No i tutaj mamy dość spory słoiczek, bo tam będzie 10 złotych niecałe.
Czyżby to nie był taki już protip?
No jest to protip, jest to protip. Nie trzeba wszystkich kolorów kupować, zwłaszcza że zazwyczaj, o właśnie, takie paletki też są bardzo przydatne, bo tam możemy już mieć gotowe kolory i uwaga, to zasycha, nie? To zasycha, ale jak dasz tam kroplę wody, rozmieszasz, to masz na nowo odrobiony kolor, znaczy tak jak są takie na pustyni kwiatki, nie?
<gasps> Przypomniało mi się coś!
One już wyglądają jakby trupy, w ogóle nie ma, nie żyją. Dasz im kroplę i nagle, może nie kroplę, ale podlejesz.
Ale coś mi się przypomniało. Powiedz mi, żebym ci przypomniał później.
<laughs> Dobra.
No taki zestaw kosztuje 89 zł brutto, Edyta, 10 kolorów. Powiedzmy 9 zł za kolor, chyba że piórnik liczymy jako 10 zł, no to po 8 zł za kolor.
Tak, tylko to jest... Tak, no to żeli, tu mamy kolorów 10, a żelowych kolorów, no one około 30-40 zł kosztują żelowe kolory, więc no opłaca się dużo bardziej. Poza tym, no to są dobrej jakości farbki, z tego co widzę, Białe Noce, to jest dobra marka. No już z piórniczkiem, tak, Białe Noce.
Białe noce tak się nazywa?
Już z piórniczkiem dość sporym, więc to jest naprawdę fajna cena. Do tego jeszcze pędzelek, no i zamkniemy się w 100 złotych, tak, w tym mniejszym.
Dobra, no to okej, to teraz jeżeli już wiemy, ile potrzebujemy wydać na to, to pytanie, co możemy z tego zmalować? I pytanie jeszcze jest jedno, bo jeżeli żel możemy utwardzić w lampie UV, to on się przyssa do powierzchni paznokcia.
Tak, bo się utwardzi, tak.
A co teraz z tym? Bo jeżeli to tylko wyschnie, to nie odpadnie?
Właśnie tutaj, dlatego wcześniej matowimy powierzchnię, żeby to tam wsiąkło, tak jakby się tak jakby, wiesz, pomiędzy te szczelinki ten pigment został tam sobie.
Mhm. Okej.
I tutaj trzeba uważać,
A czy nie istnieje ryzyko, żeby właśnie za grubo nie położyć?
może tak być, może tak być, dlatego trzeba uważać właśnie takie zdobienia, to taki mini kurs z tego wyjdzie, zdobienia akwarelowe, tak, trzeba zabezpieczać na przykład primerem albo jeszcze bazą najlepiej transparentną, żeby no nic nie odprysło.
Nie wiem, nie znam się, pytam się jako laik. Z tego wideo? Przepraszam.
Ja kiedy zaczynałam przygodę z farbkami, no różne rzeczy się robiło. Od razu na zbudowany, opiłowany paznokieć zrobiłam ombre z farbek akrylowych, położyłam top, no i długo to nie wytrzymało po prostu. Odpadło całkowicie, bo ta przyczepność jest inna topu do powierzchni farbki, tak? A jeżeli im więcej farbki, może tak, im większa powierzchnia pokryta jest farbką, tym gorsza troszeczkę przyczepność będzie topu, a musimy te farbki zabezpieczyć.
No nails. In this video we are going to do
Ona dalej gada. I co mówiłam? Ale mnie wystraszyłeś.
Musimy tę przyczepność.
Aha, musimy tę przyczepność stworzyć.
Powiedz jeszcze raz, do innej kamery.
No nie, no tu już tego nie przetniemy, więc lecimy dalej. No takie rzeczy się zdarzają podczas nagrywania, takie przemki nieroztargnione.
Topa! Stół mi biega po salonie.
No, więc, no i dalej, nie wiem, co powiedziałam. Przyczepność jest zaburzona topu do powierzchni farbki. Nie wiem, czy dobrze.
Pociągnęłam temat, ale
Co to jeszcze sobie zapisałem?
powiedzieliśmy, ile to może kosztować i zapisałeś sobie, jaki jest poziom trudności. Pewnie to jest pytanie, jakie chciałbyś mi zadać.
Bo zauważyłem, że gdzieś przeglądałeś sobie filmiki w internecie i trafiłaś na filmik Magdy
Tak.
z Indigo i tam jedna z jej szkoleniowców mówiła, że to jest poziom 1.
Na samym początku
Więc mógłbym się nauczyć?
posłuchaj, Magda zadała pytanie szkoleniowcowi.
Natalka, czy to jest trudne?
Nie, nie jest trudne.
W skali 1 na 10?
1.
Poziom trudności od 1 do 10, więc tutaj rozwijam to, co Przemek teraz powiedział. 1, czyli bardzo, bardzo, bardzo łatwe. Moim zdaniem to prawda. To prawda, jest to bardzo, same malowanie, zdobienie jest dość łatwe. Gorzej później schodki się zaczynają w momencie, kiedy chcemy zrobić tak, żeby te paznokcie wytrzymały, żeby to zdobienie wytrzymało, bo skoro jest to technika wodna, tak, więc no trzeba ją, te zdobienie zabezpieczyć topem, bo jakbyś zostawił i poszedłbyś umyć naczynia, <laughs> no to by został biały paznokieć.
A, czyli chcesz mi powiedzieć?
A kolejna bardzo ważna rzecz, najlepiej malować właśnie zawsze na białym tle, bo jak też wcześniej powiedzieliśmy, te zdobienia są lekko transparentne, wodniste, więc każdy kolor inny niż biały zmieni odcień farbki, więc to jest taka podstawa.
A.
Oczywiście można zrobić to na innych kolorach, na przykład jasny niebieski i ciemniejszym niebieskim malować zdobienia, żeby to pasowało, żeby wszystko to dobrze, żeby to wszystko wyglądało po prostu dobrze. Więc tutaj na wszystkich tych filmikach, które oglądamy, zazwyczaj oglądamy właśnie białe tła w tych zdobieniach.
No mam na przykład od Neo Nails na takim tle.
Christy. Ona chyba się Christy nazywa, lubię, ale ma piękne paznokcie z kryształami.
Christy?
Tak, tak, tak. Tylko ona chyba troszkę słabo sobie zmatowiła powierzchnię, bo to tak jej płynie z tego, co widzę. Ale może mi się wydawać, bo też trochę z daleka patrzę.
No ale efekt ładny, mi się podoba.
Tak. Właśnie tu kiedy mówiłam o tych obwódkach ciemniejszych, właśnie tam one były ukazane.
Edyta, mam pytanie.
Słucham.
A czy można całą...
Aha, całą powierzchnię paznokcia obmalować?
To chciałem powiedzieć, a chciałem bardziej powiedzieć, jeżeli mamy zdobienie typu landscape, czy można tak na paznokcie zrobić?
Mhm.
I
To już bardziej akrylowymi paznokciami.
akrylowymi paznokciami?
Boże, przepraszam, farbkami, bo teraz głośno myślę i mi już tam dalej myśli poleciały i po prostu połączyłam dwa słowa. Farbkami akrylowymi lepiej wyjdą takie bardziej... Będzie lepsze krycie, dzięki czemu będzie można namalować troszeczkę bardziej realistyczne albo przynajmniej bardziej nasycone kolorami zdobienia, o właśnie tego typu. Tutaj już nie wiem, czy by sobie poradziły akwarele.
Poradziłyby sobie, tylko efekt by był troszkę inny, bo jednak to jest bardziej wodnista technika. Akrylowe farbki mają 100% krycia, a te mają, no, są transparentne. Więc i tutaj jest druga rzecz.
Dobra.
Tu bym się bała o tę przyczepność, bo jednak, kurczę, to by trzeba było, właśnie dlatego muszę się przygotować do kursu, tak?
Jaka?
Już cały czas się zastanawiam, czy wam nagrać, czy nie. I to te kwestie chciałabym rozwiązać. Co zrobić, żeby była przyczepność mimo nałożenia farbki akrylowej czy akwarelowej na całą powierzchnię paznokcia.
Jaką?
I co zrobić, żeby
Była przyczepność.
ta przyczepność była, żeby nie odpadało nic, bo czasami jest tak, że na przykład odpada ci płatek, tak jak się na przykład spalisz na słońcu i ci skórka odpada gdzieś tam w środku, no to tak samo odpada właśnie top.
Mhm.
No, bo jest ta przyczepność.
No dobra. A jakie są twoje gusta w tych zdobieniach? W jakich zdobieniach gustujesz?
Jeżeli chodzi o akwarele, Boże, wszelakie, wszelakie kwiatki, jakieś czaszki, jakieś, no, ja wszystko tak naprawdę jesteś w stanie akwarelą malować, co i paintżelami.
Nie pytam bez powodu. No dobra, czy namalujesz?
Tak.
No dobra, to mi się podoba. <laughs> Biorę, kupuję. <laughs> Edyta, przypomniało mi się, że miałem się o coś zapytać ciebie. Pamiętaj, jak byłaś na szkoleniu u Anny Sikory?
Tak, byłam, tak.
I ona tam miała jeden tip.
Ale na którym? Bo ja dużo u Ani razy byłam, więc...
Na tym jednym, na którym też ja byłem. W sensie był na wszystkich, ale
Chyba one stroke, tak?
malowałeś cię, pokazywała ci, jak maluję właśnie akwarelami. I tam miała taki jeden pro tip.
A, żeby nie wysychały. Ale to nie były akwarele.
To co to było?
To nie, tego tutaj nie damy do tego filmiku, bo to jest mega pro tip, ale przy farbkach akrylowych.
Złe wspomnienie mam, idę. Nie znam się.
Bo z akwarelami tego problemu nie ma akurat, ale z akrylowymi jest, no. Akryl jak już zaschnie, to już nie zrobisz tak jak z farbką akwarelową, że troszeczkę wody rozmieszasz i już masz, znaczy rozmiziasz pędzelkiem właśnie.
A ja myślałem, że już coś widzą, zdradzę coś ciekawego, a tu jednak nie.
No nie, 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 nie. Takich protipów można naprawdę w każdej technice znaleźć dużo, które mega ułatwiają takie problematyczne aspekty danej dziedziny. Na przykład w farbkach akrylowych jest wkurzające to, że sobie tam nałożysz te farbki akrylowe, tak, i one ci zasychają. No i są protipy, jak co zrobić, żeby nie zasychały. Ale to nie w tym materiale wideo. Daj znać, widzu, czy chcesz, żebym nagrała kurs farbek akwarelowych, bo może już brałaś albo brałeś udział w... Co to chciałam powiedzieć? Brałeś udział?
W jakimś kursie ci jeszcze nie wychodzi?
Testu.
Tak byś chciała?
Tak, tak, ale czy już może próbowałaś, próbowałeś i coś jest nie tak, coś ci nie pasuje, może pędzelek nie taki, może farbki nie takie, może twoja technika nie takie, może nie taka, może twoje podłoże jest nie takie, może odpada. Daj znać w komentarzu.
Ja bym był bardzo ciekaw, jakiego typu zdobienia byś chciała namalować.
O!
Co porwie moje serce? Co zadowoli moją duszę?
Uuu.
Co pociągnie mój umysł?
Może dlatego tak mówisz, bo nagrywamy walentynki. Dzisiaj jesteś taki romantyczny, ci powiem.
O kurde.
<laughs>
Trochę tak. <laughs> Dlatego teraz robię szybko. Zostaw łapeczkę w górę i lecimy dalej! <laughs>